Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj czwartek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu. Dzisiaj znowu słyszymy słowa o modlitwie. To znaczy, jeśli Kościół tak nam proponuje te takie czytanie o modlitwie, to znaczy, że ona jest naprawdę bardzo ważna w naszym życiu. Posłuchajmy, co nam mówi Pan Jezus dzisiaj. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. I znowu może w naszych sercach pojawia się to pytanie: Panie Jezu, przecież tyle proszę, tyle pukam i szukam Ciebie, szukam odpowiedzi na różne pytania, kołaczę do Twoich, do Twoich drzwi, potrzebuję Twojej pomocy i, i nie słyszę Twojej odpowiedzi, nie odnajduję Twojej, nie, nie odnajduję odpowiedzi. Proszę, a nie otrzymuję. Szukam, a jakoś nie mogę znaleźć. Kołaczę, pukam i jakoś czuję, że, że to nie dociera tam, gdzie trzeba. I możemy się zastanawiać, a może, a może ja właściwie proszę nie o to, co trzeba. Proszę nie o to, co trzeba i dlatego nie otrzymuję. A może szukam nie tam, gdzie powinnam szukać. Szukać odpowiedzi na wiele pytań. Szukać, szukam Pana w moim życiu i jakoś trudno mi Go odnaleźć, jakby się gdzieś ukrył. A może nie szukam tam, gdzie powinnam Go szukać. I wreszcie może pukam nie, nie do tych drzwi, co powinnam pukać. No dobrze, ale jeśli, jeśli wszystko jest w porządku, jeśli dobrze się modlę, Można powiedzieć, że nic nie mogę sobie zarzucić, jeśli chodzi o modlitwę. Jeśli pukam tam, gdzie trzeba, jeśli szukam tam, gdzie trzeba i jeśli proszę o to, co trzeba, co jest naprawdę bardzo dobre i co mnie się wydaje, że jest zgodne z wolą Pana, to dlaczego nie jestem wysłuchana? Może problemem nie jest modlitwa, bo może modlę się dobrze, może modlisz się dobrze. Może problem jest gdzie indziej, może problem jest we mnie. Może nie ma we mnie czegoś takiego, takiej postawy, jak miała Estera, o której dzisiaj czytamy. Słuchamy jej słów. Panie mój, Królu nasz, Ty jesteś jedyny. Wspomóż mnie samotną, nie mającą prócz Ciebie żadnego wspomożyciela. I tak sobie myślę, że może problem jest w tym, że Pan i Król, Bóg, nie jest jedynym Panem i jedynym Królem w moim życiu. Może tu jest problem. Bo jak zapewnia nas Pismo Święte, jeśli Pan Bóg jest Panem i Królem jedynym w Twoim życiu, to wysłucha mnie i Ciebie, kiedy Go będziemy wzywać. To jest, to są słowa Psalmu, sto trzydziestego ósmego Psalmu. I wtedy, kiedy Pan, kiedy Bóg będzie jedynym Panem, naprawdę jedynym, jedynym władcą i królem naszego życia, to On za mnie wszystkiego dokona. I Jego prawica mnie wybawi. Jego łaska będzie trwać na wieki i On nie porzuci dzieła rąk Twoich. I On za mnie, za Ciebie wszystkiego dokona. Otrzymasz to, o co prosisz, będziesz wiedzieć, o co prosić, odnajdziesz to, czego szukasz i otworzą Ci tam, gdzie będziesz pukać.